Witajcie, kochani. Pamiętacie ten balkon usłany winogronami? Jestem w miejscowości Wilcze, w sumie obok tej miejscowości, w miejscu, w którym się zakochałem, w którym się zakochałem i wróciłem tu ponownie na kilka dni do pana Henryka. Czy będziemy szukać obrączki? Nie wiem. Co tu robię? Wyjechałem w Polskę. Wyjechałem w Polskę. Wy jak to oglądacie, to może już jestem w Szczecinie, może kończę swoją podróż, bo ona będzie długa. I zapraszam Was. To bardziej będą takie odcinki vlogowe. Może jeżeli u kogoś się zatrzymam i będzie możliwość pokopania, to będą kopanka, ale takie stricto, stricte też vlogowe, chwilowe. Pff, jestem przeszczęśliwy. Mam piękną pogodę. Cudownie się tu czuję. Chociaż y, początek mojego wyjazdu y, nie jest zbyt udany. Y, Wy za chwilę zobaczycie minutowy materiał. Ja z tego zrobiłem TikToka, który już no, jakiś czas temu y, jest w sieci. Bo to, co zobaczyłem tutaj na trasie jadąc, a nie jechałem w ogóle y, trasami S ani nic, tylko wioskami, lasami, załamało mnie. Załamało mnie, y, ale wykonałem telefon do nadleśnictwa, porozmawiałem z bardzo sympatyczną panią, zgłosiłem jej to miejsce, te, to miejsce postoju na parkingu leśnym. Opisałem sytuację, podałem kanał na TikToku. Pani sobie <laughs> rozmawiając ze mną to obejrzała, żeby miała świadomość po prostu, co, co tam się dzieje. Także niefajna sytuacja. Potem już było tylko lepiej. Potem już było tylko lepiej. I teraz uwaga, albo pojawi się tutaj rozmowa z panem Krzysztofem, ponieważ zatrzymałem się w miejscowości, w małej wiosce, gdzie naprzeciwko siebie stały dwa piękne stare domy. Pan Krzysztof pozwolił mi obejść swoje gospodarstwo, porozmawialiśmy. Być może spotkamy się jeszcze na kawie u pana Krzysztofa. Jeżeli się spotkamy, to po tym paskudnym parkingu leśnym będzie ta rozmowa z panem Krzysztofem. A jeżeli nie, to tylko wam wrzucę zdjęcia. A co później się będzie działo, to nie wiem. Na pewno teraz jadę do Koronowa na zakupy. Zjem tam jakiś obiad i zaczynam swoje tournée. Tour de Uki rozpoczęty. <laughs> Cieszę się, że jesteście ze mną. Mam nadzieję, że będzie wam się to wszystko jakoś podobać. I co? To do później. I wybaczcie ten materiał. Minuta czasu, ale zobaczcie i... Szkoda gadać, szkoda gadać, ale może kiedyś naród się w końcu obudzi, że to wszystko jest nasz, nasze. Lasy, plaże, place zabaw i tak nie może być. Do zobaczyska w Koronowie.
Karawanix. Fajne miejsce. Ale zobaczcie to. Piękne wiaty, piękny las. No i wybaczcie, ale kurwa, no nie da się tego inaczej opisać. Jestem załamany. Chciałem tu usiąść, zjeść, odpocząć, coś dla was nagrać. I szkoda, że muszę takie coś nagrywać. Po drugiej stronie jest troszeczkę czyściej, tam sobie siądę. No niestety z wiadomych względów ja tego nie pozbieram. Masakra. Ludzie, opamiętajcie się. To, te wiaty są dla nas. Las jest dla nas. Dramat. Minuta z filmu będzie o tym. Aż przykre. No i słuchajcie, jestem w tym pięknym miejscu. Tędy sobie po prostu jechałem, zatrzymałem się. To jest dom pana Krzysztofa. Tu druga chata, równie stara. Ta chata wyglądała jak ta, no ale została troszeczkę zmodernizowana. Dwa przepiękne budynki. Tu będę miał okazję z panem Krzysztofem chwilę porozmawiać. I mówię, albo go usłyszycie, albo zobaczycie już tylko zdjęcia z jego gospodarstwa. Zobaczcie na te drzwi wejściowe. Ta klamka. Mistrzostwo świata. No dobra, widzimy się w środeczku. No słuchajcie, kochani, drugi raz już jestem u pana Krzysztofa. Widzicie za mną budynek gospodarczy, po prawej kawałeczek domu. Pan Krzysztof jest przede mną. Dzień dobry, panie Krzysztofie, jeszcze raz.
Dzień dobry.
E, słuchajcie, gaworzymy sobie przy kawusi i przy ciastkach. Przepiękny jest ten dom pana Krzysztofa. Mm. Zresztą jak wszystko. Ja tam widzicie stare narzędzia, kosy, yy, co tam jeszcze wisi? A, cała uprząż dla konia, tak?
Tak. Z prawej strony homo, homonto, element homonta.
Yy, tak, tak. Homonto. Yy, ja tam popstrykałem foteczki, piękne kłódki, yy, okucia, te drzwi w ogóle do, do, tej, do, tych, yy, do tego pomieszczenia gospodarczego.
I, i to są, wiszą z, tam, to są grabie od żniwiarki.
No. O, właśnie, miałem pytać o to wczoraj, bo ja, słuchajcie, wczoraj jadąc do Wilcze, przejechałem przez tą miejscowość, zatrzymałem się, mijając, minąłem te dwa piękne budynki, pana Krzysztofa i sąsiadów naprzeciwka.
Popstrykałem sobie zdjęcia, porozmawiałem z panem Krzysztofem, a dzisiaj po prostu mm, stwierdziłem, że zajadę. Dzieli nas piętnaście kilometrów w tej chwili, więc nie będzie więcej okazji pewnie się zobaczyć. A wczoraj pan Krzysztof już kawę proponował. Panie Krzysztofie, rozmawialiśmy tutaj sobie przed chwileczką o, o, o domu, o nakładzie, jaki trzeba byłoby włożyć, żeby go no, przywrócić do świetności.
Tak. No trudno mi oszacować. Nie, myślę, że tak.
Dziesiątki tysięcy złotych, setnie.
Myślę, że
Tu pan, wy widzicie eternit na dachu. Wcześniej tu była strzecha. Tu była strzecha, którą, która została wymieniona. Budynek jest nieocieplony i nie może być, ponieważ jest w gminnym rejestrze zabytków.
zabytków.
Wymiana okien na plastikowe też nie wchodzi w rachubę. Okna pan ma tutaj, Krzysztof, oryginalne. Wiele rzeczy jest oryginalnych. To jest, w ogóle to gospodarstwo wygląda jak skansen. Będziecie na końcu filmu widzieć yy, na zdjęciach. Ja jestem zauroczony. Yy, Wiele rzeczy trzeba byłoby zrobić, tak jak tutaj pan Krzysztof mi powiedział, yy, od wymurowania nowego komina, prze, przemurowania tego komina. Yy, Chodzi też o, no, o ogrzewanie tego budynku. Jest tylko w jednym po prostu miejscu mm, piec, tak? Jest piec.
Kominek.
Kominek taki, no, który ogrzewa, a resztę nie. Yy, budynek jest na fundamencie, słuchajcie, kamiennym, więc tutaj pan Krzysztof mi opowiadał taką historię, że jak były
Po prostu kamienie leżą na ziemi.
na ziemi, tak, nie są wkopane i na tym stoi ten budynek i przy siarczystych zimach, które tutaj bywały w Kujawsko-Pomorskim, ten budynek na wiosnę po prostu żył swoim życiem, czyli ściany się rozchodziły, yy, pojawiały się szczeliny i to takie dość, ja tam gdzieś widziałem, dość duże, to wszystko było tutaj reanimowane cementem, jakimiś spinkami, żeby to się nie przewróciło.
Nie są wkopane. Tak.
I wiecie, z jednej strony taka refleksja w sumie mi się nasunęła, że super, że ktoś to kupił yy, i mieszka w tym i dba o to, bo tu naprawdę jest dbane i pan Krzysztof ma synów i wnuków i synowie też tutaj jakoś garną się do tego i fajnie, że nie chcą tego gdzieś tam zrównać z ziemią i na pewno to odziedziczą i będą z tego tutaj czerpali radość, bo, bo to wszystko jest piękne. To jest stare, być może pruskie, jakie to ma znaczenie, to jest po prostu piękne. Piękny budynek, piękny teren, piękne gospodarstwo, które pan Krzysiu tutaj uratował. Nie spalił tych starych narzędzi, tego wszystkiego, to wszystko ocalało. I to cieszy. To cieszy i buduje, tylko właśnie przykre jest i smutne, że państwo polskie, zaczynając już, już od gminy, nie wiem, powiatu, województwa, że ludzie by chcieli może coś zrobić z takim budynkiem. Nie mówię, że strzechę, tak? Tak jak to było, nie wiem, sto pięćdziesiąt czy dwieście lat temu na tym domu. Po prostu pomóc. Pomóc, żeby ten dom przywrócić do jakiegoś stanu świetności i Funkcjonalności, czyli nie wiem, wymiana instalacji hydraulicznej czy elektrycznej, oczywiście pod nadzorem oczywiście konserwatora, bo to jest, o, sorki, bo to jest oczywiście zabytek. Także nic tu pewnie samemu nie można zrobić bez pozwolenia. Miejsce piękne. Miejsce piękne. Widzę radość w oczach pana Krzysztofa, że, że ma taki tutaj swój zakątek na tej ziemi, gdzie można uciec od cywilizacji i w tak cudownym miejscu odpocząć. No i tyle. Panie Krzysztofie, ja dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Wpadłem do pana wczoraj jak taki wściekły, nie wiem, szerszeń.
Nie wiem.
Zatrzymałem się w bramie. Zaprosił mnie pan do siebie, pozwolił sfotografować. Zaprosił mnie pan na kawę, z czego skorzystałem. Cudownie mi było pana poznać.
Mi również było miło pana poznać.
Cieszę się bardzo, że przede wszystkim pan, no i pana synowie będą dbali o to, bo takie miejsca trzeba dbać. Ja takie miejsca uwielbiam, kocham, kocham takich ludzi jak pan, normalnych. Przyjechał łysy ze Szczecina, wjechał w podwórko, <laughs> więc zaczął się wypytywać. Pan Krzysztof się uśmiecha. <laughs> No, także super chyba hiper M C. Ja dla pana Krzysztofa mam mały prezent. Wy już wiecie co, wiecie co Łuki rozwozi, jak jeździ. Rarytasy ze Szczecina. Także my widzimy się już chyba w Koronowie. Jak dzisiaj tam dojadę, bo jakoś nie po drodze mi to Koronowo ostatnio. Bo miałem być wczoraj i nie byłem. Hm. No, więc taki plan jest, żeby tam być dzisiaj. Do zobaczenia. Panie Krzysztofie, jeszcze raz wielkie dzięki. sześć minut pogaduch, ale to i tak wiecz-, większość to ja gadałem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Ja również. A wy, a wy. A z wami widzimy się później. Słuchajcie, spędziłem mega popołudnie z panem Krzysztofem. Eee, tak jak wam mówiłem, widziałem się z nim wczoraj przez chwilę. Dzisiaj stwierdziłem, że pojadę na tą kawę. I musicie sobie zobaczyć, jaki to też jest człowiek, że wsiada z czarnego Mercedesa łysy gościu, <laughs> jeszcze bez dłoni. <laughs> Eee, zaczyna się wypytywać, zapytywać. Mm, ugościł mnie cudownie. Może podczas tej naszej rozmowy, wiadomo, więcej ja gadałem niż, niż pan Krzysztof. Eee, ale było mega, mega. Dziękuję panie Krzysztofie. Eee, cudowne dwie i pół godziny, dwie i pół godzinki gdzieś nam zeszło. Słońce już zachodzi. Ja jadę teraz do Koronowa w końcu. Eee, na obiad, kolację. No nie wiem, na coś tam jadę. Spokojnie, krętymi dróżkami. Wy teraz zobaczycie jeszcze Moje występy yy, z panem Henrykiem. <laughs> Słuchajcie, od razu wam mówię, że będzie grubo. Pokopałem trochę dzisiaj na podwórku pana Henryka. No i teraz będziecie z tego widzieli krótki, krótkie wrzutki. Potem rozmowa z panem Henrykiem. <laughs> Co ja mam wam powiedzieć? Sami zresztą zobaczcie. Widzimy się później. Znaczy po panu Henryku będzie już tylko Koronowo na chwilę. I tyle w tym odcinku, ale to się będę z wami żegnał później. Oglądamy. No tak, <clears throat> podróżowanie to nie tylko zwiedzanie, nie tylko rozmowy z ciekawymi ludźmi, ale również poszukiwania. Jestem na terenie posiadłości pana Henryka. Pozwolił mi tutaj pośmigać. Pierwszy sygnał tu z tego dołeczka, który już ładnie zasypałem. Taka miedziana blacha, jakaś podkładka. Jest pierwszy moniak, dwadzieścia groszy w przepięknym stanie, peryly. No, rocznik osiemdziesiąty pierwszy, a jak osiemdziesiąty pierwszy, no to pozdrawiam pterodaktyla oraz moją siostrę Martę i lecę dalej. <laughs> No i nawet współcześniaczek się trafił, czego się nie spodziewałem. Eee, super. Słuchajcie, czuję się jak na placu zabaw, bo tu wpada dwa dziesięć we współcześniaczkach w pięknej patynie z tego piaseczku i wszystko monetki z lat dziewięćdziesiątych. <laughs> Jest mega. Malusieńka łuseczka, mała, wąska. To jest taką tarczą celowniczą, nie wiem, czy będziecie widzieć. No, ale że mamy tu fachowca, czyli pana Henryka, to się pewnie dowiemy, od czego ta łuska. Pod śliweczką było odpoczywane i na harmoszce grane. Kawał stroika, słuchajcie. Praktycznie cały, niewiele mu brakuje. Pięknie. Ostatnim sygnałem jest element strażackiego oprzyrządowania. Czyste aluminium. Poznajcie tego młodego, przystojnego mężczyznę. Pan Henryk.
To prawda.
To prawda, młody duchem, e, przygarnął mnie znowu na parę dni. No i właśnie te, to, co widzieliście, co kopałem, to u pana Henryka na, e, w sumie na, na podwórku, bo nawet nie wyszedłem za bramę, bo tu jest tyle sygnałów.
Na moje skarby. <laughs>
Skarby pana Henryka dzisiaj są wykopywane, a wy właśnie będziecie je oglądać i pan Henryk trochę o nich opowie. No, także obracam kamerkę.
A co ja mam mówić?
Yy, szczerą prawdę, tylko prawdę jak na spowiedź.
No kochani, zobaczcie, złomiksy. Takie rzeczy, takie skarby pan Henryk ma na podwórku swoim. Ta objemka, nie, ta, ta cieńsza już pogięta, to jest od beczułki, tak? Od becz-, obejma od beczułki.
Od jakiejś beczułki. No. Mhm.
To z kolei już zapomniałem, mówił pan nazwę, ta grubsza obręcz.
Tu trudno powiedzieć, tutaj jest, że, że, że tutaj jest, to mnie zastanawia tutaj, to, ten zadzior i to tak wygląda
Bo to jest też, no właśnie, ten zadzior, nie? Gwóźdź. Bo ja na początku myślałem, że to jakiegoś...
na jakieś ramię od jakiejś pułapki, od jakiejś łapicy albo coś.
No właśnie, łapica na szczury.
Coś jakaś
Co nam tu jeszcze wyszło? Kieta, yy, mały lemierz, stare łożysko, yy, mówka yy, strażacka i panie Henryku, porozmawiajmy o tym dłucie. O właśnie. Pan mówił taką ładną nazwę niemiecką, ja już zapomniałem.
sztecher.
Sztecher. I tym robiono co? I tutaj mnie znowu pan zaskoczył.
Być, no to tak, teraz są opryski na osty, a kiedyś szli ludzie obok siebie, trzy cztery metry jeden od drugiego, przez pole, przez zboże i to było osadzone na, na, na trzonku i osty, osty były wycinane przy, przy korzeniach, przy tego.
I te osty ścinali przy ziemi. Przy ziemi. M- powiem wam, mega robota, <laughs> po prostu aż im współczuć.
No. Chodziłem, nawet osobiście takie coś robiłem też.
O, no to na pewno pan Henryk to zakopał tutaj w ziemi sobie.
Nie, to nie, to to było zagubione.
Słuchajcie. Yy, z fantów fajniejszych. No i co? Jest kapsloki, nawet jeden jest yy, lokalny, kujawiak. Jakaś blaszka miedziana. Powiem panu, że stroik do organek rzadko kiedy wychodzą takie długie, albo całe wręcz. Całego chyba jednego wykopałem. Łuska, pan Henryk mówi, że od K B K S-u.
To jest taki mały kaliber przedwojenny taki.
Mały kaliber. Przedwojenny K B K S-ik taki. No i co? Pan Henryk zgubił dwa złote dziesięć groszy i dwadzieścia groszy z P R L-u, osiemdziesiąty pierwszy i kawałeczek fajnej ceramiki ładnej trafił mi się na oko. Teraz czekajcie. Kawałek podwórka widzicie, ale ja tylko obrócę kamerę. No, a to my. To my skąpani w słońcu.
Tak.
Słuchajcie, w tym odcinku nie wiem, czy coś się jeszcze wydarzy, ale na pewno jeszcze zobaczycie pana Henryka w jednym filmie, czyli następnym, bo będę chciał <laughs> porozmawiać z panem Henrykiem o jego domu, o całym tym gospodarstwie. Pan Henryk się cieszy. On nawet nie wie, jaką...
Nigdy nie sądziłem, że aktorem będę.
Tak.
Kurna chata.
Ale wie pan, u mnie są te filmy niskobudżetowe, nie? Także <laughs> wynagrodzenie leży na ziemi. <laughs>
Tak, i to, to w, w polskich złotych.
Tak, i to współczesne, nie?
No i co?
dziewięćdziesiąte lata. Jakaś anegdotka, jakieś powiedzonko, panie Henryku, dla moich widzów, którzy... No, zabił pan ich tym pierwszym myśliskim powiedzeniem.
Tak? No, no tyle nam się pozostało, że się pośmiać można śmiało w tym wieku.
Tak jest.
<laughs> Tak.
No razem mamy sto dwadzieścia pięć lat.
No, ale ja miałem kuzyna, który miał prawie tyle lat co ja. Razem żeśmy mieli sto pięćdziesiąt lat i żeśmy kryli ten dach <laughs> eternitem.
Można. Także nie użalać się nad sobą, brać w dupę w troki i ruszać się i szkoda życia na marudzenie. Nie, panie Henryku?
Tak, i na zabawy chodzić.
Dobra. Jeden facet podczas walca ciągle deptał mi po palcach. Ja mu słowo, on mi słowo, ja go potem przepisował. No a reszta to drobiazgi. Jedna szafka poszła w drzazgi, dwa krzesełka, trzy stoliki, dwóch złamało obojczyki. No a pan władza biedaczysko uciekł. I by było wszystko.
Mistrz. Do następnego. Dzień dobry. W sumie to wieczór. No ja już przyjechałem do Koronowa. Jestem w Diabelskim Młynie. Kawusia, lemoniada i jeszcze wpadną pierogi. Szybkie podsumowanie tego odcinka. Słuchajcie, i tak już za długiego, ale jak się jest takim gadułą jak Uki, spotyka takich ludzi jak pan Krzysztof i Henryk, nie może być inaczej. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję, że jesteście ze mną. Na końcu jeszcze zdjęcia, nie tylko czarno-białe, będą też kolorowe. Więc do zobaczyska, a w części drugiej na pewno pan Henryk się pojawi i mam nadzieję, że zdołam pamiętać, żeby Wam wytłumaczyć, dlaczego do tego Tour de Uki doszło i jaki jest cel tego mojego touru. Trzymajcie się, do następnego.